A kto bierze jedną czy trzy jednostki? Tutaj mówimy o hormonie wzrostu. Po co? Chyba żeby tylko wydawać kasę. A co za idiota bierze 6-10 jednostek na starcie, jeżeli prawda jest taka, że większość ludzi, którzy koksują i pytają o bomby, to są ludzie, którzy w ogóle nie wyglądają tak, jakby na siłownię chodzili. Po co napierdalać nie wiadomo ile towaru? Mi się na przykład udaje trzymać 110 kg mięśni na 200-250 testach w tygodniu i właśnie takich trzech jednostkach hormonu i to jeszcze nie przez cały rok. Więc po kiego czorta ładować w siebie grube dawki? Startujesz na jakichś zawodach, rozumiem, że w tym momencie walczysz o kartę pro, żeby napierdalać takie ilości, bo znam kulturystów, którzy wygrywali mistrza Polski, to w dobrze obsadzonych kategoriach i w ogóle nie używali hormonu wzrostu. Więc jaki jest sens ładowania tego kurwa w siebie w takich ilościach? To właśnie idiotyzm jest ludzi, wydawanie niepotrzebnie pieniędzy na coś, co ma tylko działać jako składowa całego procesu, a myślą, że to zrobi im całą robotę. No efekt tego później widzimy na plaży.